Wyznajemy kropka p l.
Jestem z Olkiem wiele lat po ślubie. Nie narzekam, to dobry chłopak. Zabiera mnie często do ludzi, nie szlaja się sam po nocach, nie pije ani nie ćpa. Jest moim najlepszym kumplem, z którym mogę pograć w gry albo pogadać o problemach. Nasze relacje są bardziej koleżeńskie niż jakieś romantyczne. No i to mi odpowiada do czasu, dopóki mnie mój facet zaspokaja. Bo to jednak mój partner, którego zasranym obowiązkiem jest mnie wybolcować, tak? No z tym właśnie ostatnio zaczęło coś szwankować. Urodziłam dziecko i przez to mieliśmy małą przerwę od seksu. Dla niego może i była mała, ale dla mnie ten rok to jak lata świetlne. Kiedy byłam w drugim miesiącu ciąży, mój porządny i poprawny mężulek wymyślił sobie, że nici z barabara, bo on nie będzie dziecka po głowie penisem uderzał. Wtedy zaczęłam się zastanawiać, czy aby na pewno zdawał kiedyś tę rozszerzoną maturę z biologii. Najgorsze, że był w tym wszystkim tak zawzięty, że nie chciał słuchać o tym, jak fajnie jest się bzykać w ciąży. Moje libido szalało, ten piękny stan naprawdę je rozkręcił, ale jedyne, na czym mogłam polegać, to własne sprawne dłonie. Przebrnęliśmy przez to. Po porodzie szybko doszłam do siebie i już po trzech miesiącach byłam zwarta i gotowa do działania. Dosłownie. Moja szparka skurczyła się jak gatki w praniu i potrzebowała rozwieracza. Zebrałam całą kolekcję erotycznych wdzianek. Codziennie w inny sposób próbowałam go zachęcić na miłosne gody. Bezskutecznie. Frustracja we mnie rosła, a Olka codziennie bolała głowa. Pewnego dnia pomyślałam, że to wszystko zaszło już za daleko i postanowiłam zobrazować Oleczkowi, co stanie się niedługo, jeśli nadal pozostanę niewyżyta. Kupiłam więc cukinię, największą, jaką znalazłam na targu, i wieczorem, gdy leżeliśmy razem w małżeńskim łożu, najbardziej ekspresywnie jak mogłam włożyłam ją sobie do dziurki. Na początku trochę mnie bolało, nie zaprzeczę, ale po chwili moja cytrynka zrobiła się tak wilgotna, że była to dla mnie czysta przyjemność. Kiedy wsadziłam warzywo najgłębiej jak mogłam, powiedziałam Olkowi, żeby zapamiętał ten widok na długo, bo tak właśnie będzie wyglądała moja broszka z czyimś penisem w środku, jeśli nie zacznie mnie zaspokajać. Bacznie się przyjrzał, był trochę w szoku, ale od tamtej pory nie narzekam na mojego ogiera, sprawuje się w sypialni na piątkę. Uwielbiam rodeo z moim mężczyzną.
Wyznajemy kropka p l.